Zostań naszym patronem już dziś, link w opisie filmu. Dziękujemy za dołożenie cegiełki do realizacji kolejnych wypraw. Nasi patroni serwisu PATRONITE i YouTube, dołącz do nich i ty.
Siemano, witam was na kolejnej wyprawie w porzuconym domu świętej pamięci pani Łucji i Józefa, którzy niestety nie mieli żadnych potomków i dom został porzucony tak naprawdę na pastwę losu, ponieważ nie ma kto go przejąć i pewnie przejmie go gmina, albo już go przejęła. Zaczynam od wewnątrz, można tak powiedzieć, z tego powodu, że na dworze zasie. Już jest noc. Licznik zdjęty. Jeszcze kłódka jest. Kłódka jest, a drzwi nie ma. O kurczę, jak tu wygląda. Odkurzacz na kredensie pewnie nie został tak walnięty. Jak widać, dewastacja tu jest spora, nudziło się. Ciekawe, czy jakiś kalendarz znajdziemy. W którym roku został tak naprawdę opuszczony. Bo nie mam pojęcia i nic się nie dowiedziałem, w którym roku państwo zmarło. Patrzymy na gazety. Echo na Woli. 29 sierpnia 2008 rok. 17 lat temu. Ale cukier się zachował w słoiku jeszcze. I octu trochę. Nawet ściągaczka. Tutaj mamy coś w worku zawinięte. Maszynka do mięsa. Grzała jaka duża. Pewnie w garku woda była gotowana na herbatę, kawę. I po panu Józefie też jakieś pozostałości są. Jak widać miarka, maseczki. Ja pierdzielę, to jest Armagedon. Jan Paweł II. A na ścianie widzimy pamiątkę pierwszej Komunii Świętej pani Łucji z roku 1950.
Jeszcze widziałem na wejściu, że jest drabina na strych. To może na strychu coś wartego uwagi jeszcze znajdziemy jakieś artefakty. Kurczę, nie wiem, co tu te pióra robią. Tak porozwalane wszędzie, zobaczcie. Nawet wersalce są. I tam jeszcze pod stołem. Ciekawe, co tu się wydarzyło. Macie jakiś pomysł, skąd te pióra się tu wzięły? Może jakiś kot? Albo coś? Kurczę, nie wiem. Telewizor. Kurczę, ono już ma swoje lata. Wiecie, z którego roku jest? Kto wie, może w komentarzu napisać. O, telewizor jest zadbany akurat. A tu jest? Jest, telewizora nie zdewastowali. Całe szczęście. O kurczę. Dziwnie to wygląda. Marów będziemy mieli? Nie, z okazji świąt i Nowego Roku. Mamy 1976. Życzenia i różaniec na stole. W szafie, jak widać, jeszcze zachował płaszcz, kurtki oraz inne pozostałości. Bombki chyba są na dole, jak się nie mylę. Jakieś elementy metalowe, ale choinki nie widać. Jak podpisane worki, małe poszewki. Jakie zdobienia w ścianie. I obraz Matki Boskiej z roku 1887. O kurczę. 1887 rok. Jeszcze w super stanie, można powiedzieć. Pozostałości po oknach nawet. Chciałem nacisnąć, że jest prąd, ale prądu nie będzie. A raczej światła.
Tu pewnie od roweru. Saszetka. W siatce przygotowane do wyniesienia. Elementy metalowe czy co? Bo dziwnie tak. Ale raczej nie chyba. Bo na szufladzie, w szufladzie jeszcze są. Jak widać. Masakra. 1854 rok. Pamiątka pierwszej komunii. Stulecie. Ja pierdzielę. 1854 rok. Kurczę, jakie tutaj stare pamiątki są. Ciekawe, czy się gmina za ten dom wzięła, czy dopiero weźmie. Tu koła od roweru i kabel zwinięty. I drugi kabel zwinięty. Ciekawe, nie? Co on tu robi? Podejdziemy do następnego pokoju. Przy kuchni obok. I wtedy ten strych zaszymy. Być może tu była kuchnia. Jeszcze pranie wisi. Tak nisko. Ale też w super stanie. Worka, jakieś urządzenie mamy. Czajnik. Piła. I tu męskie kurtki już na wieszaku. Jestem ciekawy, co strych kryje.
O kurczę, chciałem zobaczyć, czy ma jakąś zawartość. Ale pewnie pusta. Tak, pusta. Kran jest, a zalewu brak. Do takich baniaków nabierali wodę? Jak myślicie? Lodówka firmy Predom, a w lodówce bombki. Kurczę, tego bym się nie spodziewał. Predom T180. Daty niestety nie widać na opakowaniu w bombkach. Jest wyblakła. Wody święconej już nie ma. I tutaj mamy rok 1892. Po niemiecku, jak się nie mylę. Ciekawe, czemu jest materac zabrany i pościel. Jak myślicie? Czy zmarło się w domu? Czy po prostu ktoś powynosił? Bo dziwnie tak, że nie ma pościeli. Piec kaflowy, przedzielony na dwa pomieszczenia. Kolejna grzałka, nieco mniejsza. O kurde. Jaki krzyczy duży. Matka Boska. A czemu tyłem? Ale zostawmy tak, jak było. Sztuczne kwiaty. Tu także dywan na ścianie. Kurde, ten w nie najlepszym stanie już obraz.
Loki pani robiła? Nie wiem, o kurczę, podłoga. Zastanawia mnie to, dlaczego nie ma w ogóle pościeli w tym domu. Masz jakieś teorie? Tutaj drzwiczek nie ma w piecu. Natomiast tutaj są. A bo tu razem mamy połączone. Dobra. Wszystko jasne. Ciekawe, czy to ogrzewało dwa pomieszczenia. Wątpię w to. Obraz Matki Boskiej Licheńskiej. Kurczę, jest strasznie małe to mieszkanko. Jest choinka. Mam jakiś dokument z roku. Warszawa dnia 28.08.1984. Aneks do umowy najmu. Żelazko. O, ktoś do garnka włożył czajnik. I mamy kartkę zdrowych i wesołych świąt. Z roku. Niestety, ale nie napisali. Lecz pieczątka jest z poczty na rok 2015 chyba. No nie, nie może być, bo jest znaczek 3,5 tysiąca złotych. Orzeł Biały 1919. 95 04 13 95 rok. Podłoga już w analogalnym stanie. Wejdziemy na strych, zobaczyć, co tam się znajduje. I strasznie mało pozostałości jest. Jak na małżeństwo.
O kurczę, zobaczcie. Lalka, ale wystraszyła się. Ja pierdzielę. O. Dziwną ma twarz i głowę. A strychu też za wiele się nie zachowało. Koziołki. Możliwe, że truskawki swoje uprawiali mieli. I wory ciuchów. To jest jakaś pościel. I tutaj? Ciekawe, czy ona została tak spakowana po śmierci, czy wcześniej była. I ciuchy. I dlaczego ona w ogóle spakowana na strychu, a nie pozostała na łóżku. To jest zastanawiające. Bombki pobite już w większości. Syrop. Butelka po syropie. Wygląda jak łóżko dziecięce, lecz niekoniecznie to musiało być, skoro dzieci wnuków nie mieli. A w kartonie po broku mamy co? Słoiki. Dobra, ja schodzę na dół. Żeby nie przedłużać, to się z wami żegnam. Życzę wam miłego wieczorku. Kto nie subuje, niech zostawi suba, łapkę w górę, komentarz. Widzimy się za tydzień na kolejnej wyprawie. Do zobaczenia, trzymajcie się, pa pa.